Cześć kochani, dzień dobry, witajcie na kolejnym odcinku. Dzisiaj lochałem się trochę po sklepie, takim jednym, i pokażę Wam, jakie cuda oni tutaj mają. I tutaj na pierwszym ujęciu widzicie, że są piękne begonie kwitnące i takie begonie ozdobne. Nie sprawdzałem, jak się nazywają, nie sprawdzałem cen, bo nie interesuję się zbytnio. Mam kilka, ale mi starczy. Tutaj mamy hoje, fikus taki pnący i tu hoje. Hoi nie było w sumie dużo. Nie było dużo, to tam wiecie. No i tutaj mamy takie piękne, wielkolistne begonie masoniany. I powiem Wam, że cena była 20,99, ale nie powiem Wam, jak się naprawdę nazywała, bo zapomniałem. Najwyżej napiszę Wam w opisie filmu. Tutaj chciałem jakoś tak pokracznie sprawdzić, ale widzicie, no nie udało mi się pokazać nazwy do kamery. Mamy tutaj właśnie te różne, o, cudowne. No i piękne skrzydło kwiaty, palmy. Palem mają tutaj dużo. Powiem Wam, że sklep ten naprawdę mnie aż zachwycił, bo nie spodziewałem się, że będą mieli tyle różnych pięknych roślin. O, skrzydło kwiaty z wariegacją, sprawdzam cenę 19,99. Mam dwa, wystarczy, nie biorę. Przechodzimy dalej do dzieci. Tutaj mamy paprocie za 2,49. Tutaj mamy znowu mini łosie rogi, też 2,49. Fikusy. Co tutaj jeszcze mamy? Filodendrony, trzy listki, bromelie, kalatee, fikusy, takie dziecinne takie. No i palemki, alokazje, znowu jakieś kalatee. Tutaj mamy jeszcze draceny, bromelie, lipstick plant. No ale to mnie tak nie za bardzo. Tutaj mamy bluszcze, trzykrotki, tutaj mamy pixie, syngonium i syngonium mango chyba, czy co to jest? Mango Illusion, taka malutka. A mówię, nie biorę, bo to człowiek nakupuje tego wszystkiego, nie wiadomo co potem, gdzie to postawić. Tutaj mamy aglaonemę.
Znowu są begonie i jakieś tam jeszcze peperomie, cuda. Kalatee, piękne kalatee, naprawdę. Kalatee mnie też zachwycają i uwielbiam, ale niestety mimo moich starań i wysokiej wilgotności powietrza, przefiltrowanej wody, coś mnie pasuje i zawsze, czy to jest tydzień, czy dwa, czy miesiąc, zawsze kończy się to tym, że no niestety odchodzą, zostawiają mnie samego, ale zobaczcie, no wybór jest niesamowity. Piękne, piękne, piękne rośliny. Teraz mamy z kolei znowu skrzydło kwiaty, proste, prościutkie kwiaty, szeflery w sumie. No i tutaj storczyki, nawet są jadalne po prawej stronie. W takich tajlandzkich restauracjach można dostać z drinkiem tego kwiatka. No i tutaj mamy zwyczajne storczyki, też bardzo ładne, kolorowe. Ja posadziłem kilka storczyków do jednej donicy i Wam pokażę przy okazji. Pokażę Wam, jak zaczynają kwitnąć. Szeflery. Tutaj mamy peperomie. Na dole tu są znowu draceny, kupa różnych sortów. Piękne, naprawdę piękne. Ja to nie mam już w ogóle miejsca, żeby gdzieś to w ogóle stawiać i staram się na takie, wiecie, rzeczy różne ograniczać. Tutaj mamy z kolei następne storczyki. Tu jest wanilia. Wanilia 19,99 chyba, ale mnie nie, tylko interesowała mnie cena, ale w sumie nie tak, żeby kupić. Tutaj mamy hibiskusy i fitonie. Fitonie też są bardzo interesujące rośliny, ale mówię, nie ma miejsca. No i mamy tutaj hibiskusa variegatę za 6,99. Chciałem wziąć, ale wstrzymałem się, bo ja mam też to z wariegacją, ale niestety wariegacja odchodzi i ten hibiskus powoli staje się na górze całkowicie zielony. Bromelie, filodendrony, szeflery. No i tutaj patrzcie, o ile kosztuje to? 11,99. Tutaj mamy monsterę. Tu są paprocie, jakieś tam strzępnoliste i w ogóle patrzcie, jakie mają różne fajne odmiany. Ale nie biorę, ja kupuję tylko swoje, co mam. Tutaj mamy znowu zamknięte słoje i powiem Wam, że ja mam też taki jeden słój zamknięty i w nim jest paproć z lasu, rośnie, ma się dobrze, stoi 3 lata jak na razie. Nie otwierana, nie podlewana do tej pory jeszcze. No i tutaj patrzcie, jaka piękna wystawa Aglaonem. Aglaonem? Aglaonem. Nie aglaonemów, tylko aglaonem. 14,99. Takich w sumie specjalistyczny sklep roślinny, powiem wam, ale no żeby tak, żeby pisało jakoś, jak się nazywa albo coś, to tylko jest albo miks roślin, albo tylko, wiecie, główna nazwa i ciężko. O, to jakie fajne melonówki. No, ładne rośliny, naprawdę ładne. Tutaj mamy stół znowu z szparagus jest, jeden, drugi, paprocie mamy, no i mamy pijaki. Zobaczcie, tutaj mniejsze, tutaj większe, nie wiem, czy pokażę, teraz nie pamiętam. No i dalej mamy znowu paprocie, takich dużych nie kupuję, bo ciężko jest je utrzymać. Łosie rogi, syngonium, nie kupuję takich wielkich, tu jeszcze mamy hoje, bo wcześniej czy później to one tak odejdą. Tutaj mamy zamiokulkasy, kilka różnych wersji. Tutaj mamy znowu regał z... No właśnie, zapomniałem, patrzcie, no. Normalnie szok. To są przecież alokazje. No i tutaj jest kilka tych, które mam. Nie wszystkie, ale mówię, nie biorę, nie ma miejsca. A tutaj tak przeglądałem, wiecie, bo czasami zdarza się, że w takim sklepie zdarzy się, że jest po prostu roślina z wariegacją i jest w normalnej cenie, tak jak wszystkie inne. Dlatego nawet to była taka pobudka, żeby jechać i sprawdzić. No i tutaj mamy powoli już sukulenty, Boże. Tutaj patrzcie, jaki raj, fikusy, draceny. Piękne. Tutaj sprężystolistne, czy tam mamy lirolistne, tu znowu mamy różne draceny. Naprawdę wybór szok. No i tutaj patrzcie, jakie piękne kalatee. Ta jest niesamowita, piękna, jak malowana. Nie biorę, bardzo mi się podobała, ale nie biorę, bo mi naprawdę nie dają rady. No i tutaj mamy znowu, tutaj mamy chyba taki już stół z takimi rarytasami. O, i tutaj jest właśnie alokazja Velvet, którą oczywiście musiałem kupić. Tutaj mamy filodendrony, filodendrony White Knight. Tutaj był chyba filodendron Plowmanii. No, tutaj mamy syngonia, rarytasy.
Nowe jakieś wynalazki. No, zobaczcie tutaj. Też fajne filodendrony, ale to takie nie są w moim stylu, bo one takie się, nie wiem, rozkrzaczają się tak dziwnie i nie podobają mi się w takich wersjach. No i tutaj mamy sansewerię różnego rodzaju, też bardzo ładne. Te tutaj na górze były też super. Takich dużych to jeszcze w sumie nie widziałem. No. Ups. No i ostatni stół z kaktusami. Tutaj fajna opuncja. No. Kochani, mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Zostawcie łapkę w górę i przepraszam Was za te różne tutaj niedoskonałości. Jak wiecie, ja jestem jeszcze, interesuję się, lubię, ale nie jestem jakimś po prostu, no wiecie, specem czy specjalistą od roślin. Nie studiowałem tego, nigdy nie uczyłem się. To są tylko takie, wiecie, filmiki hobbystyczne. Dlatego musicie mi wybaczyć. Na następnym odcinku ogłaszamy konkurs z okazji 2000 subskrybentów, a Wy możecie tutaj zostawić łapkę w górę, komentarz. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, pa.